Chciałbym, żeby wszedł do drugiej tury Sławomir Mentzen, tak, na pewno.
Witajcie, moi drodzy, na naszym kanale. Paweł Kukiz po długim czasie ciszy ponownie zabrał swój głos. Tym razem odniósł się do Konfederacji w pełnym zazdrości stwierdzeniu: oni mogą zrobić to, czego ja nie dokonałem. Ponadto, jak zwykle, w ostrych słowach skrytykował polski system polityczny, nazywając go postmagdalenkowym i twierdząc, że od lat uniemożliwia on prawdziwe zmiany. Zadeklarował też, na kogo padnie jego głos w nadchodzących wyborach prezydenckich. Czy to będzie Mentzen? Przeanalizujmy jego wypowiedź.
Co pana dzisiaj najbardziej wkurza?
No to, że cały czas trwa ten postmagdalenkowy ustrój polityczny i mimo całego <laughs> praktycznie poświęcenia całego siebie od dekady nie jestem w stanie tego ruszyć. To, z czym mamy do czynienia dzisiaj, jest skutkiem właśnie tego ustroju politycznego. Bo ten ustrój polityczny szefowi władzy, szefowi partii władzy daje uprawnienia dyktatorskie, bez względu na to, czy to jest Prawo i Sprawiedliwość, czy to jest Platforma Obywatelska, kto jest tą partią władzy. Jeżeli ten wódz partii chce korzystać z tych fruktów wynikających z tej fatalnej konstytucji z 97 roku i z tego ustroju pomagdalenkowego, jest to osoba zła, po prostu jako człowiek, no to mamy to, co mamy.
W kontekście zbliżających się wyborów prezydenckich Kukiz deklaruje głos na Marka Jakubiaka, ale nie ukrywa, że to Mentzen ma większe szanse. Zdaniem Kukiza Konfederacja jako jedyna z liczących się sił politycznych mówi o zmianach systemowych, takich jak referenda czy sędziowie pokoju. Inni kandydaci, Nawrocki czy Trzaskowski, w ogóle nie poruszają tych tematów, bo jak twierdzi Kukiz, ustrojowa świadomość obywateli jest bliska zeru i nikt nie chce tracić głosów na mało chwytliwe hasła.
No niestety, ale muszę to powiedzieć, jedynym kandydatem, który o tym mówi, jest Marek Jakubiak, to prawda. Natomiast wiemy doskonale, że liczą się trzy osoby, czyli pan Nawrocki, pan Mentzen i pan Trzaskowski. Natomiast dlaczego oni nie mówią? Ja myślę, podejrzewam, że przede wszystkim nie mówią dlatego, a przynajmniej pan Mentzen, bo Konfederacja wielokrotnie głosowała, czy ludzie Konfederacji wielokrotnie głosowali od choćby za obniżeniem progu frekwencyjnego w referendach lokalnych, czyli za zmianą systemową w bardzo, bardzo poważnych skutkach, że po prostu świadomość polityczna, ustrojowa obywateli jest bliska zeru i tego po prostu to jest nieatrakcyjny punkt w programie. Musimy najpierw zmienić prawo, ludzie się nauczą. Jeżeli kilka razy człowiek pójdzie do referendum albo nie pójdzie do referendum, inni zagłosują za niego, inni podejmą Jakąś decyzję za niego, przeprowadzając mu na przykład drogę przez środek podwórka, to w końcu się nauczy partycypować na co dzień w życiu. Gdybym myślał, że postawiło na dobrego kandydata, to nie optowałbym za Sławomirem Mentzenem. Oczywiste, że w pierwszej turze za Markiem Jakubiakiem, natomiast no, praktycznie jest tak, że pan doskonale sobie zdaje z tego sprawę, podobnie jak Marek Jakubiak, że szanse na drugą turę Marka Jakubiaka są niewielkie.
Dla Kukiza te wybory to nie koniec, ale początek czegoś większego. Widzi w Mentzenie szansę na zbudowanie politycznej dynamiki, która w wyborach parlamentarnych rozbije betonowy duopol PiS-PO. Konfederacja ma dziś to, czego ja nie miałem w 2015 roku. Pieniądze, subwencje, media i czystsze pole do działania. Mówi Kukiz, dodając, że sam był wtedy tarczą antysystemowości, za którą oberwał z każdej strony.
Chciałbym, żeby wszedł do drugiej tury Sławomir Mentzen, tak, na pewno. Gdyby prawdziwy kandydat obywatelski powinien powiedzieć tak: szanowni państwo, jest dla mnie nieistotny światopogląd polityczny, nie interesuje mnie wasze przekonania, preferencje, interesuje mnie to, czy jesteście patriotami, czy jesteście zwolennikami silnej, samodzielnej ojczyzny, jaką jest Rzeczpospolita. Wy jako obywatele powinniście mieć znacznie mocniejszy głos, a w związku z tym będę dążył, robił wszystko, by obniżyć progi frekwencyjne przy referendach. Będę robił wszystko, by wprowadzić instytucję sędziów pokoju wybieranych bezpośrednio przez obywateli i będę robił wszystko, by z partyjnej ordynacji, partyjną ordynację wyrzucić do kosza, a w jej miejsce wstawić ordynację obywatelską, gdzie każdy obywatel ma prawo, bierne prawo wyborcze.
A to może jeszcze inaczej zadam to pytanie. Kto jest najbardziej antysystemowym dzisiaj kandydatem?
Mentzen z tych liczących się kandydatów.
Dlatego, że realnie jest szansa.
Tak, natomiast jedynym kandydatem, który na dziś mówi o tych podstawowych koniecznych zmianach ustrojowych, jest Marek Jakubiak, z całą pewnością. Uważam, że jak najwyższy wynik Sławomira Mentzena daje większą nadzieję na rozwalenie tego duopolu popisowego, który się ukształtował przez 20 lat. Oni mają ten komfort, mówię o Konfederacji, że w dużej mierze te hejty różne, faszyści i tak dalej, ja wziąłem na siebie w 2015 roku. Tą całą antysystemowość wprowadziłem do Sejmu. Ja musiałem, zmuszony sytuacją, brakiem pieniędzy, brakiem subwencji, no niezbyt życzliwymi mediami, powiem ogólnie, więc musiałem się poruszać w takiej rzeczywistości, w jakiej się poruszałem. Oni mają subwencje, oni mają już trochę czyste pole, mają tą swoją, wyklarowały się pewne sytuacje personalne, więc jest naprawdę realna szansa, by Konfederacja zrobiła to, czego mnie nie udało się osiągnąć w 2015 roku. A ja się nie poddam w tej walce, <laughs> mówię o te postulaty.
Rozumiem, że w następnych wyborach chciałby pan startować z list Konfederacji.
Proszę pana, w następnych wyborach chciałbym startować z ludźmi, którzy mają w swoim programie sędziów pokoju, Obniżenie progów w referendach ogólnokrajowych i w referendach, czy to lokalnych, czy odwoławczych, i zmianę tej fatalnej, partyjnej, bolszewickiej ordynacji wyborczej.
A tak zatrzymując się na chwilę przy pana postulatach, które rzeczywiście głosi pan bardzo konsekwentnie od wielu, wielu lat, nie ma pan takiego żalu, że z tym PiS-em nie udało się nic zrobić jeszcze jak rządził?
Żal mam do siebie, dlatego że trzeba było podpisać umowę z całą Zjednoczoną Prawicą. Ja natomiast miałem taką jakby awersję do pana Ziobry, że podpisałem umowę tylko z Prawem i Sprawiedliwością. A to potem no, skomplikowało sytuację, bo o ile prezes Kaczyński wywiązywał się, to powtarzam po raz kolejny stanowczo, z całą stanowczością wywiązał się absolutnie ze wszystkich swoich zobowiązań względem mnie. Natomiast pewne sprawy zahamował Zbigniew Ziobro ze swoją ekipą, z tą suwerenną czy solidarną, czy jak ona się tam nazywała, Polską, sabotując niektóre głosowania. Gdybym ja te postulaty osiągnął już w tamtej kadencji, to proszę mi wierzyć, dzisiaj być może byłbym tutaj, jeżeli byłbym w ogóle w tym studiu, byłbym zaproszony, to w innym charakterze, na pewno charakterze polityka.
Kukiz skomentował też sytuację międzynarodową, nie pozostawiając złudzeń. Wojna w Ukrainie to dla Polski ogromny problem. Twierdzi, że Europa dała się wmanewrować w cudze interesy, a Zełenski został wykorzystany jako narzędzie Zachodu w grze z Rosją. Według Kukiza Ukraina stała się kartą przetargową między wielkimi mocarstwami, a Polska zostaje na uboczu z iluzją wpływu.
Zagrali się tą Ukrainą Europejczycy. Rosjanie wpuścili z 20 lat temu, czy tam jakiś czas temu, wpuścili mnóstwo agentury do krajów Europy Zachodniej, zielonych, przeróżnych, ekologów i tak dalej.
To w ogóle nie ulega wątpliwości. No wiem, akurat Zieloni byli przeciwko Gazpromowi.
Oni wykształcili, no ale mówię w wielkim uproszczeniu, oni wykształcili taką atmosferę, że ten Zachód odleciał w kierunku Zielonego Ładu, 50 płci i tak dalej i po prostu Europa poszła wręcz, no, jest w bardzo kiepskiej kondycji. W tej chwili jest wycie z wściekłości, że Amerykanie z Rosjanami dzielą się światem, a oni nic z tego nie mają, chociaż cała gra rozpoczęła się właśnie o te wszystkie gazociągi, rurociągi i o relacje z Rosją właśnie narzędziem pod nazwą Ukraina. Zełenski z kolei uwierzył w swoją wielkość, tak bardzo został nakręcony przez ten Zachód, że no niestety, ale poniósł taką no, porażkę podczas tej rozmowy z Trumpem.
Jeszcze ostrzej ocenił kondycję Zachodu, który jego zdaniem odleciał w kierunku Zielonego Ładu i 50. płci, dając się rozbroić ideologicznie i politycznie.
Rosjanie ich ograli dawno temu, a my dalej wierzymy, że Amerykanie się za nas poświęcą. To naiwność granicząca z politycznym samobójstwem, podsumowuje Kukiz. Jego zdaniem Polska musi jak najszybciej przestać liczyć na innych i zacząć realnie myśleć o swojej niezależności i bezpieczeństwie.
Pana, dla nas w ogóle ten konflikt nie jest dobry. To jest od tego trzeba zacząć. Cały konflikt na Ukrainie nie jest dla Polski dobry. To jest też problem, dlatego że te wszystkie, to są fajne deklaracje, wspólna armia i tak dalej, no pod warunkiem, że oczywiście zachowujemy swoją suwerenność i to my zawiadujemy naszym wojskiem, ale to jest wszystko o dekadę za późno.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.